Nagrałam dzisiaj ćwiczenia dla babci Jadzi na górną część ciała. Czasami się za-, dostaje pytania, a po co mi to? No właśnie po to, żebyś był sprawny, żebyś był... Yy, kurczę, ludzie w moim wieku, czyli grube czterdzieści plus, yy, są mniej sprawni niż moja babcia Jadzia, która ma dziewięćdziesiąt trzy lata. Kurczę, ludzie, no nie może tak być. Nie może tak być. Dobra, lecimy z czołówką, a potem kto co z tego weźmie, to nie to tyle dobra jego czołówka. Cześć! Obiecałam tydzień temu, więc ćwiczenia dla babci Jadzi. Uwaga, babcia Jadzia ma dziewięćdziesiąt trzy lata i potrzebuje specyficznych ćwiczeń, ale jeśli masz sześćdziesiąt siedemdziesiąt i czujesz, że Twoje ruchy nie są tak bardzo skoordynowane, że potrzebujesz troszeczkę gimnastyki, na pewno te ćwiczenia Ci nie zaszkodzą, a jest duża szansa, że bardzo pomogą. Z pozoru bardzo proste ćwiczenia, ale w momencie, kiedy masz sześćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć plus lub siedemdziesiąt plus, uwierz mi, pomogą. Dzisiaj ćwiczenia od górnej części ciała, od pasa w górę, nogi były tydzień temu. Od czego zaczynamy? Od bardzo prostej rzeczy. Wznosy barków. Góra, dół. Góra, dół. I tak dziesięć razy. Cztery. O, mocno na dół. Sześć. A uśmiech? Siedem. Osiem. I dziewięć. Już się ciepło robi, nie? Bardzo dobrze. Krążymy ramionami do przodu. Hop. Dwa. Trzy. Cztery. A spróbuj się wyprostować. Pięć. Sześć. A pomyśl o tym, żeby wciągnąć brzuch. Siedem. Osiem. To nie jest proste. Dziewięć. Dziesięć. Zwykłe ruchy ramion. A teraz do tyłu. Zwykłe ruchy ramion, ale musisz pamiętać o uśmiechu. To jest podstawa. O tym, żeby trochę brzuszkiem popracować i żeby być wyprostowanym. Nie, nie tak, nie tak. Wyprostowany. I jedziemy. Raz. I dwa. I trzy. I cztery. Pamiętaj uśmiech.
I sześć. I siedem. I wciągaj brzuch. Osiem. I dziewięć. I dziesięć. I łapki do góry. I lecimy. I raz. Po co mi te ćwiczenia? Teraz powiesz, po co mi te ćwiczenia? Trzy. Uśmiech i wciągnięty brzuch. A jak jeszcze napniesz pośladki? Nie wiem, czy jest pięć czy sześć. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Po co mi te ćwiczenia? Żeby ruszyć krążenie. I w tył. I raz. I dwa. I trzy. Bierzecie tabletki na krążenie. Cztery. A taka gimnastyka świetnie Wam pomoże. Sześć. Siedem. Osiem. A brzuch? Dziewięć. I dziesięć. Babcia, pewnie już siedzisz tak. Nie, wyprostuj się. I teraz bardzo ważne ćwiczenie. Koci grzbiet i wyprosty. Dla uelastycznienia kręgosłupa. Przeważnie siedzimy sobie w wygodnym fotelu tak i tak zostajemy. A teraz się trochę poprostujemy. Ale koci grzbiet. Jeśli masz problemy, duże problemy z ciśnieniem i nie możesz sobie z tym poradzić, to przy kocim grzbiecie staraj się nie opuszczać głowy w dół. Babcia Jadzia, ty problemów z, z ciśnieniem nie masz, więc spokojnie, głowa w dół, pięknie, tak. Ale już osoba, która ma problemy z ciśnieniem i ma nieuregulowane, bo możesz mieć nadciśnienie, a uregulowane, to wtedy próbujemy i sprawdzamy, czy nam się w głowie nie kręci. Ale jeśli masz duże problemy, to zostawiasz głowę w pozycji poziomej, to znaczy bez schylania. Czyli jeśli nie masz problemów z nadciśnieniem albo masz uregulowane, lecimy koci grzbiet. I raz, ręce przed siebie i w dół. O, i ramiona idą pięknie w dół. I się prostujesz, i wyciągasz szyję do góry. I drugi raz. Hop. I w dół. I trzy. Napinasz brzuch. Oddychasz. I cztery. I w dół. I pięć.
Sześć. Siedem. Mocno ramiona w dół, mocno, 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 mocno. Napinasz brzuch. Osiem. Hop. I hop. Niejedna tak zwana biurwa, czyli osoba, która pracuje w biurze, potrzebuje takiej osoby, bez wzglę-, takich ćwiczeń bez względu na wiek. I dziewięć. I hop. I wydech. I dziesięć. A teraz ćwiczenie, które pomoże Wam w ten sposób. Hmm, tak myślę, jak tu prezes pokażesz moje plecki. Ręce krzyżujemy. Albo nie, siedź sobie tam. Ja zrobię tak. O. Krzyżujemy z tyłu. Szanowne panie seniorki wiedzą, po co jest to ćwiczenie. Panom też się przyda. Panie głównie po to, żeby móc sobie jak najdłużej stanik zapiąć. Lecimy. Ręce skrzyżowane i teraz pokażę ćwiczenie z boku, a za chwilę pokażemy z przodu. Dobra? Tak? Prezes?
Tak.
Dobra. I lecimy. Raz. Ramiona do tyłu. I dwa. Jak chcesz się podrapać. Trzy. To lepiej samemu, nie? Cztery. I uśmiech. Pięć. A spróbuj napiąć brzuch. Sześć. Dobra, sześć. I teraz pokażę z przodu. Siedem. Głowa mocno wysunięta do góry, nie tak? Prosto. Osiem. Dziewięć. I dziesięć. Hop. Tu powinno trochę boleć. A teraz koordynacja. Oko, ręka. Po co mi to? Ręka w bok, ale koniecznie, koniecznie. Wzrok idzie za ręką. Raz i raz. Dwa. Po co mi to ćwiczenie? Dwa. Prezes licz, a ja będę mówić. Jak będzie dziesięć, to mi powiesz, dobra? Trzy. I trzy. To ćwiczenie jest po to,
Cztery.
ale nie musisz głośno. To ćwiczenie jest po to, że żeby zapobiec zawrotom głowy. Koordynacja wzrokowa jest niezwykle istotna, zwłaszcza u seniorów, żeby się, czasem słyszę, a zatoczyłam się i złamałam nogę, albo mi się w głowie zakręciło, albo tak szybko wstałam z krzesła, albo gdzieś wzrokiem y, zbłądziłam i się potoczyłam. No, po to jest to ćwiczenie. Ile mamy?
Chyba siedem.
No proszę cię. Osiem w takim razie. Nie liczyłeś. Dziewięć i wzrokiem. Ramiona jak najniżej. Tak. I dziesięć. Co, bolą rączki, nie? Najlepszym ciężarem, nie trzeba siłowni, najlepszym ciężarem do ćwiczenia jest ciężar własnego ciała. Spróbuj sobie podtrzymać trochę ręce, to będzie, to już jest ciężar i to już jest fajna gimnastyka. A teraz wszystkie łapki, obie łapki razem i z uśmiechem. Raz, ale do tyłu tyle, ile dasz radę, nie mocniej, ale staraj się. Raz i dwa, mocno do tyłu. Hop, uśmiech. I trzy. I cztery. I teraz nie popełniaj tego błędu. Pięć. Nie. Prosto. Sześć. Równiutko. Nie tak. To by było zbyt proste. Osiem. I dziewięć. Tyle, ile dasz radę, a jutro dasz bardziej radę. I uśmiech. A pamiętaj o wciąganiu brzucha. To jest fajne, przyda się. Teraz troszeczkę sobie odparujemy. Tak, łapki w dół. I ćwiczenie bardzo ważne. Łapki idą w górę. Powolutku. I to się nazywa wkręcanie żarówki. A po co mi to? Raz, dwa, trzy. To robimy piętnaście razy. Cztery i pięć. A wciągnij brzuch. Sześć. I jest taka różnica? A taka różnica. Staraj się ramiona mieć w dół. Siedem.
Osiem. Kręcimy. Dziewięć. Dziesięć. Do piętnastu. Jedenaście. Dwanaście. Trzynaście. Czternaście. Ramiona w dół. Piętnaście. Ręce w górę, ramiona w dół. Po co mi to? Żeby klamkę chwycić. Żeby wysokiego wnuka przywitać, jak przyjedzie. A te wnuki teraz takie porosły, że trzeba tak ręce ćwiczyć. Dobrze, a teraz jeszcze trzy ćwiczenia i kończymy. Już kończymy. Pływanie. Raz, z pochyleniem do przodu. Babcia Jadzia będzie wiedzieć, po co to ćwiczenie. Stoły ma tak wypolerowane, że codziennie kurze są starte. Ale gimnastyka dzięki temu jest. I pięć. I sześć. Zakresy ruchów ćwiczymy. Siedem. Osiem. I prostujemy się. I dziewięć. A wciągnij brzuch, a uśmiechnij się. I dziesięć. No i teraz najważniejsze ćwiczenie, jeśli ma się dużo wnuków. Musimy ich wszystkich ogarnąć i przytulić. Ogarnąć i przytulić. Trzy. Cztery. Nie wiem, ile macie wnuków, ale ćwiczenie robimy dziesięć. I Patrycję. I Łukasza. I Witka. Nie wiem, czy już jest dziesięć, ale wnuków jeszcze wszystkich nie, pomyli, nie, nie wymieniłam, a to już są prawnuki. No dobra, robimy do dziesięciu. W każdym razie zgarnęliśmy wszystkich wnuków z uśmiechem oczywiście, mam nadzieję, i z wciągniętym brzuszkiem. Ostatnie ćwiczenie. Później pokażę jeszcze takie ćwiczenie dla seniorów, którzy mają problem z pionem i potrzebują laseczki. Takie dwa będą. A teraz ostatnie, nie najmniej ważne. Głowa w dół. Oj, już czujesz, jak cię tam ciągnie, nie? No wiem, dobrze. Raz. I dwa.
Mm, tyle, ile dasz radę. Do pionu. Nie tak, nie tak, nie tak. Tak. Trzy. No nie powiesz mi, że nie masz warunków w domu, żeby robić takie ćwiczenie. Albo że nie masz czasu. Cztery. Ulubiony serial? I lecisz. Pięć. Z uśmiechem. Sześć. Powolutku. Siedem. I osiem. I dziewięć. Ciągnij w dół. I do góry wyciągasz się. I dziesięć. I ostatnie do tyłu, ale uwaga do tyłu. Raz. Tyle, ile dasz radę. Za tydzień dasz bardziej radę. Patrz na sufit. Dwa. I trzy. Opa! I cztery. I pięć. No i wiem, co nie jedna babcia teraz sobie pomyśli. I sześć. O rety, tam jest pajęczyna. Przyjdą wnuki, posprzątają. Siedem. I osiem. Ale czuję plecki, ale czuję plecki. A pamiętaj o brzuchu i uśmiechu. Dziewięć. I dziesięć. Dlaczego mówię o uśmiechu? Cały czas o uśmiechu. Dlatego, że nawet jeśli się uśmiechasz sam do siebie, to do twojego mózgu dochodzi informacja, że jesteś zadowolony z życia, że jesteś szczęśliwy, a wtedy zdrowie jest dużo lepsze. Mam fajne ćwiczenie na uśmiech. Nie ruszaj kam- kamery. Już wracam.
A tak sobie trzymam, to wtedy mój mózg wie, że jestem szczęśliwa.
A potem już tak zostaje. <laughs> Teraz robimy cięcie i ostatnie dwa ćwiczenia z krzesłami. A teraz ćwiczenie dla kogoś, kto nie porusza się samodzielnie, porusza się z laseczką. Ćwiczenie. Wystarczą tak sobie ułożyć dwa krzesła. Tak, babcia, wiem, że sobie krzesła przestawiasz, odkurzając odkurzaczem. No więc krzesła sobie przynosisz, żeby mieć stabilnie z jednej i z drugiej strony.
Tak. Lecimy. Raz. Idziemy wysoko. I dwa. I druga noga dwa. I trzy. I druga. I cztery. Po co mi to ćwiczenie? Bo na co dzień przemieszczamy się, nie robiąc dużych wykroków, a później przyjdzie przekroczyć kałużę, a później przyjdzie zejść nam ze schodów. Musimy mieć troszeczkę tego typu ruchu. Nie wiem, może jest pięć, ale fajnie mi się idzie. Sześć. Pewnie jest siedem. Jest stabilnie. Osiem. Wysoko. Jeśli dasz radę tylko tak, rób tylko tak. Jutro będzie wyżej. Staraj się jak najwyżej. No a teraz będzie grubo. Znów koordynacja ruchowa, która zapobiega różnego rodzaju przetoczeniom się. Jedna po skosie. Lewa ręka, prawa noga. Czyli jeśli się potkniesz, jeśli ci się zawróci w głowie, po to masz drugie krzesło. Raz. Najpierw na jedną stronę, spokojnie. Dwa. Pamiętaj się uśmiechać. Trzy. I cztery. I pięć. Pamiętaj się wyprostować. Ramię nisko, ręka wysoko. I siedem. A wciągnij brzuch. I osiem. Mocno napinasz ten pośladek, nie? No pewnie. Dziewięć. I hop. Dziesięć. No i się trzymamy. Wszystko jest pod ręką, jest stabilnie, nic nie przeszkadza. Druga. I raz. I dwa. I trzy. Każdy stulatek to zrobi. I cztery. I pięć. I sześć. Uśmiech. I siedem. I osiem. I postaraj się mocno do tyłu tą rękę. Dziewięć. I dziesięć. I co? Tabletki na krążenie już niepotrzebne, nie? No. A teraz co? Jakieś małe wariactwo?
Kończymy! Ale że co? Nagrywamy już?
Tak.
To jeszcze chwilę mi daj. Że statyw by się przydał.
Tak.
To zorganizuję. Tylko błagam cię, prezes, nagrywamy dzisiaj w poziomie, tak? Pamiętasz?
Tak, pamiętam.
Jest w poziomie?
Tak.
Dobra. No. Jak seniorzy sześćdziesięcioletni zaczną ćwiczyć, to może do setki dojadą, nie? Ty to nagrywasz?
No.
Weź.